Gdańsk Śródmieście to miejsce, które przyciąga turystów, studentów i inwestorów. Znajdujemy się przy ulicy Łąkowej sześćdziesiąt. To właśnie tutaj znajdują się dwa atrakcyjne studia, idealne pod inwestycje. Każda z nich to dwadzieścia pięć metrów kwadratowych funkcjonalnej przestrzeni, jasny pokój dzienny z aneksem kuchennym, wygodna łazienka, balkon lub ogródek oraz miejsce w hali garażowej. W kilka minut dojdziesz stąd nad Motławę, na Wyspę Spichrzów, do sklepów, kawiarni i restauracji. To adres, który zawsze będzie cieszył się dużym zainteresowaniem. Wysoka stopa zwrotu z najmu krótkoterminowego, stabilny najem długoterminowy dla studentów lub osób pracujących. Zainwestuj mądrze, zyskaj regularny dochód i miej swoje miejsce w sercu Gdańska. Zadzwoń do nas i poznaj szczegóły tej oferty.